Siemaneczko! Z tej strony.
Werka, Aferka.
Powiedz mi, Klaudia, co było pierwsze? Kura czy jajko?
Jajko. Tut, tut, tut.
Tu, tu, tu.
<laughs>
Bardzo duże jajko. Tu, tu, tu.
Tut, tut, tut.
I kolejne pytanie moje, czy chciałabyś być dzisiaj jajkiem, czy chciałabyś być osobą, która niesie jajko?
Jajkiem. Ja dzisiaj jestem mentalnym jajkiem, tak się czuję jak jajko.
Dobrze, to w takim razie musisz tutaj wejść do kabiny, ja wejdę tutaj, a zagramy po prostu w obby noś jajko, tak się nazywa gra, jak coś to link do gry zostawiam wam w opisie. No i co, będziemy musiały przejść... <laughs> Klaudia, jak ty wyglądasz? Będziemy musiały przejść tutaj to obby, oczywiście zaopiekując się tutaj Klaudią, żeby jej nie potłuc, bo wydaje mi się, że jeden taki niepożądany ruch i potłuczemy tutaj Klaudię. Oj, oj! Chciałam karuzelę ci zrobić.
Nie! Ja ci tak ufałam? A ty co?
Teraz zostałaś jajecznicą, przykro mi. A, i zaczynamy od początku, okej. Ej, to będzie ciężkie.
Ej, a może są jakieś checkpointy czy coś?
Może tak. Na razie jeszcze nie dotarliśmy do checkpointa.
No jak mną rzucasz, miotasz mną na lewo i prawo.
Dobra, postaram się, będzie dobrze.
No.
Czekaj, przeskoczymy to. O, dobra, jest okej.
Okej.
Ty jesteś bardzo delikatnym jajkiem, powiem ci. Ja czasami jak ze sklepu kupuję te jajka, to nie mogę aż rozbić czasami, taka twarda skorupa jest.
To ja nie wiem, co ty za jajka kupujesz. Ja jestem mięciutka w środku, no nie wierzę.
Czekaj, może się wskrzesimy, co? Nie chcę mi się od nowa zaczynać. Ja wiem, że to nie jest długa odległość, ale wskrześmy się. Zobaczymy, czy z tego samego...
Mam 77 robuxów, więc jak się teraz wskrzeszę, to będziesz musiała bardzo uważać.
O, dobra. Czekaj, nie, ej, czemu mam dwa jajka?
<laughs>
Czemu miałam dwa jajka? Co tu się stało?
Ja miałam siostrę? Siostro, nie!
Ej, teraz wskrzeszenie kosztuje 39 robuxów, no nie!
To trzeba od początku. Mi się wydaje, że jest tam jakiś ten checkpoint, tylko że nie dochodzimy do niego.
Ej, tu się gracz nazywa Bigos.
Ale wygląda trochę jak Bigos.
Am. A zjadłabym bigosiku. Już niedługo święta, to może zjem.
<laughs> Ojej, ja nie jestem fanem Bigosiu.
Ja uwielbiam babcia, jak taki bigosik zrobi, to dobry jest. Dobra, czekaj, powolutku, powolutku. Klaudia, nie tucz się, proszę cię.
Ostrożnie!
Ja wiem, że ty... O, dobra, żyjesz, żyjesz.
Okej.
Ej, ale nie wiem, co tu się stanęło? Czemu tak... Nie! Widziałaś to?
Ja cię kręcę. Ej, ale co zrobiłaś? Uratowałaś mnie!
Ej, czemu ja się tak kręcę tutaj? O co tu chodzi?
Jak się kręcisz? Normalnie chyba chodzisz.
Dobra, no i czekaj, co tutaj? Włóż tutaj tackę. Ej, ty chyba będziesz musiała swoje jakieś obby wykonać. Czekaj. Czemu ja się tak kręcę dziwnie?
No nie gadaj.
O co tu chodzi? O, dobra.
O, o, o! No i co ja mam zrobić?
A weź się poturlaj. Ty się możesz turlać, dobra, to ja w takim razie lecę do góry.
Tup, tup, tup. Ej, winda beze mnie pojechała!
Ej, poczekaj!
Ej!
Ja chyba coś z tą tacką mam. A, tackę na plecy sobie wzięłam, dobra, czyli ja wchodzę tutaj.
Tak.
To...
Ej, ale mnie zeskamowało. Bo patrz. A, dobra, jedzie.
A, winda ci uciekła.
Tak.
Nie mogę do ciebie tam wskoczyć? Ej, mogę do ciebie wskoczyć. Chodź tutaj do mnie, jajeczko.
Czekaj, powoli, powoli. Ja jestem wolnym jajeczkiem. Teraz proszę zamknąć drzwiczki.
Milusia jajkoczniusia.
Milusia jajusia. <laughs>
Jajeczniusia. <laughs> Milusia jajusia.
Dobra, nie zapominaj. A, czekaj, tacka! Bo musisz na moją tackę. Czekaj, czekaj, czekaj. O, dobra, weź się przeturlaj teraz, no. Bo jak na ziemię byś spadła, to by była lipa.
Uuu.
No gdzie te checkpointy są? No nie!
Może się zapisują, tak wiesz, w chmurze powolutku, nie?
Oj, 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 to będzie bardzo ciężkie obby, powiem ci. Jesteś strasznie delikatnym jajkiem.
Ej, nie. Teraz jest łatwo, zobacz, tylko mostek jakiś przed nami. Luz, dasz radę.
Dobra, mam nadzieję, że się... Ej, ledwo przeszłam przez ten most.
Aha.
Ej, jak ja mam to przejść tak, żeby cię nie potłuc?
Przeskoczyć chyba. O, dobrze.
O, dobra, delikatnie dało radę. Okej, znowu tutaj mam ci dać.
To...
Okej, czekaj.
Dobra, to ja się muszę turlać.
To ja tackę zabieram na plecy i idę. Ej, gdzie ja mam iść?
O nie!
Tutaj? Dobrze poszłam? Nie, moment, nie tutaj. Gdzie ja mam iść?
Czekaj.
Ty mi musisz chyba tutaj coś, jakiś most odblokować, tak mi się wydaje.
Nie, tam. A może jak ja przejadę tym jajkiem moim, to tutaj się wtedy... Nie wiem.
Czekaj, bo ty nie możesz dotknąć ziemi jako jajko, bo się od razu stłuczesz. Ale co ja mam zrobić? Ja tu muszę jakiś most odblokować, ale jak ten most?
Ej, czekaj, czekaj, tutaj jest coś niebieskie do zapalenia i czerwone.
Tak? O, no właśnie, bo ten most mi musisz uaktywnić.
O!
I czemu on nie działa?
Czekaj, bo się zacinam jako jajko trochę.
Jajko. Tu, tu.
Ti, ti, ti.
Ej, nie w tą stronę! Dasz radę w drugą? O, czekaj, idzie w drugą stronę, czy nie? Weź jeszcze.
Nie, o, dobra, wiem jak.
Niebieski!
Najpierw niebieski.
Tak, niebieski musisz nacisnąć. No o, super.
O.
Teraz zadziała, dobra.
Dobra.
Teraz czerwony, bo nie dam rady przejść.
A nie zmiażdżę cię?
<laughs> Zaraz zobaczymy, czekaj. O nie! <laughs> Jednak tak. <laughs> Dobra, czekaj, jeszcze raz.
To jak to mamy? A, ty bokiem musisz, dobra. Stanąć na boczku.
Jeszcze raz.
Próbuję, próbuję.
Mhm.
Nie jest to takie łatwe tym jajkiem. Dobra.
No właśnie. Ej!
Musisz stanąć z boczku, bo znowu ci w głowę bum zrobię mostem w ogóle, nie?
Prawie. Dobra. <laughs> Bum.
<laughs> Dobra.
Okej, jest git. I poczekaj, ja... Nie! Czekaj, wskoczę na to, czy nie? No nie wierzę. Zacięłam się.
No nie! Nie wierzę, Wera! A czekaj, ja podniosę ci może ten most.
Czekaj, może dam radę. Ej. O, udało! Nie, nie, nie!
Nie!
Dobra, o, skoczyłam, jestem.
Dobra.
To teraz sturlaj się tutaj do mnie.
Jezu.
O, ja podłożę tackę.
Dobra, próbuję. Czekaj, bo to jajko się strasznie zacina.
Weź, bo byś się stukła.
Di, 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 di.
Dobra, jesteśmy. Ej, na razie nie idzie źle.
Dzień dobry, jestem Milusia Jajusia.
Oj, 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 oj. Ej, to jest ciężkie strasznie. W ogóle tutaj trochę to sterowanie jest zbugowane.
Hej.
Nie!
Nie!
<laughs> Najgorzej! No i co? Dobra, no muszę wykupić 0 buksy, no bo nie będziemy od nowa zaczynać, bez sensu.
A czekaj, jak ty wykupisz, to ja się chyba też zrespię, nie?
No chyba tak. O, jesteś, jesteś, jesteś.
Dobra, jestem.
Czekaj, w którym miejscu zaczynamy?
Dlatego byłyśmy podwójnie, bo ja też wtedy wykupiłam. I były dwie mnie.
A, okej. Moment, bo ja nie wiem, gdzie jesteśmy. A, naprawdę nie wiem, gdzie jesteśmy.
Czekaj. A nie, do góry cię już dało. To chyba teraz masz iść tam?
O, no to dobrze, dobra, poczekaj, uspokój się.
Pominęło jakby etap, no.
Ale nie mogę tak przeskoczyć.
<laughs> Uspokój się.
O, o, o.
<laughs>
No uspokój się, bo ty się tam turlasz.
Ja jestem spokojniusia, Klaudusia, Jajusia.
Nie! No nie wierzę w to!
Jajko. Ti, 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 ti. Bardzo duże jajko.
Ile masz do wykupienia? Po ile masz?
39.
Dobra, to ja wykupię. Ja mam dużo robuxów, ja wykupię. Ja cię strąciłam, to ja płacę.
<laughs> Ej, ty jakiegoś czerwonego smoka mogę sobie w razie co wykupić za 130 robuxów czy coś takiego.
A, czy to jest długie obby? Bo ja tu zbankrutuję mi się. Nie! Ruszaj się, proszę.
Okej.
Czekaj, darmowy spinner jakiś tutaj otrzymałam. Obróć. O, może dostaniemy jakieś tutaj, wiesz, wykupienie za darmo.
Jasne.
Skórkę bananową jakąś dostałam. Po co mi ta skórka bananowa?
Nie wywróć się!
Dobra, to był głupi pomysł, ale może ktoś się wywróci na tym.
Bo się No, mogę się wywrócić na tym łatwo, ale jaja.
Dobra, w którą stronę teraz ja mam iść?
No chyba tu w prawo?
Tutaj? Ej, ja tu nie przeskoczę.
No tak dziwnie, nie? Czekaj, się rozejrzę, oddalę sobie kamerę. No ale nie ma innego miejsca.
No ale ja tam nie ma opcji, że przeskoczę. No nie, no zobacz, zobacz, ja tam naprawdę nie doskoczę.
No ale jakby inaczej. A wyjdź na ten kamień, może ten kamień coś robi?
To wskoczyłam. <laughs> Czekaj, no bo ja nie wiem, co ja teraz naprawdę mam zrobić.
No to gdzie mamy iść? Jak tam byłyśmy? Tam ci ten most otwierałam.
No tak, tu do góry.
I potem tu na dół, tutaj i do góry.
Jak tu przejść dalej? O co chodzi?
No a spróbuj tam wskoczyć. No najwyżej stracisz <laughs> kolejne robuxy.
Super. Czekaj, żeby na tą skórkę się nie wywalić. Bo tu na boku nic nie ma, też to widzisz, nie?
Nie, nie ma.
Poczekaj! Patrz, tutaj jest taki jeden pikselowy, droga taka pikselowa tutaj i na dole. To może tutaj trzeba iść.
No nie wiem, nie wydaje mi się.
Bo tam jest winda jakaś. A mi się wydaje, że może tak, tylko z tym shift lockiem trzeba to przejść. Nie no, ja się nie zmieszczę się, no nie ma opcji.
Naprawdę? Próbujesz?
Ty, może zacznijmy od nowa, no bo naprawdę ja nie mam pojęcia. No chyba, że się tu cofniemy.
No, nie.
Byliśmy tutaj? Tak, byliśmy.
No tak, ja ci te drzwi, ten most otworzyłam. Okej.
Ej, w jaki sposób?
Ja się nie ruszyłam.
Ty, ale no, ja nawet nie podskoczyłam, nic nie zrobiłam.
Jakby co?
Dobra, powróćmy do lobby, spróbujemy jeszcze raz, bo tutaj coś jest mocno chyba nie tak.
Myślisz?
Albo już zakończyliśmy grę po prostu, co? Udało nam się przejść.
<laughs> Chciałabym, żeby tak było, <laughs> ale coś czuję, że nie.
Ej, no jeszcze raz, jeszcze raz. Moment. Cyk, cyk.
Okej. Ej, ale teraz dobrze ci idzie.
O, no, o nie wierzę, nie kracz, no nie, i spadłam jeszcze. Dobra, nie. Jeszcze raz, skupienie, pełne skupienie, to jest naprawdę ciężka gra.
Wracamy do obby?
No tak, tak, wracamy, nie będę wydawała robuxów, nie?
Tam będziesz wydawała, tam dalej coś czuję.
Tylko nie wypadaj z tej tacki, proszę, nie ruszaj się.
No się staram. Mi też nie jest przyjemnie, tak skorupką o ziemię.
O. Oj, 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 <laughs> co ja lewituję?
Nie! <laughs> Weronika!
Dobra, no żyjemy, spokojnie, żyjemy, tak?
O! <laughs>
Dobra, odkładam tackę jeszcze raz.
Okej.
Tackę daję na plecy sobie, ja idę tu. O.
Czekaj, bo tu jajko się zacina.
To może właśnie ta gra jest jeszcze, wiesz, niedokończona, czy coś. O, dobra, ja czekam z tacką.
No czekaj, ej, ale stąd widać w sumie, że tam coś jest na tej górce.
No.
No niech się zamknie ta winda, okej.
I zobacz do tyłu. A nie, bo mi tackę zabierzesz.
No nie, no widzę, widzę. Nie, no nie zabieram, dawaj, turlaj się, turlaj się, no.
Tak.
O, super, jesteś jajeczkiem, super.
No i co tam jest? Patrz.
Poczekaj, bo tu nie przejdziemy. No nie, czyli musimy iść tu.
Nie. O, o, o.
O, o, o.
No i czekaj.
Tutaj nie. No tam na górze byliśmy, nie?
Zobacz, jak na dół zejdziemy, to też nie ma sensu. No właśnie tam na górę nie wyszłyśmy.
To jeszcze raz, tu idziemy. No bo tu jest jedyna droga słuszna, no.
No.
Teraz odkładam cię tu. Ty lecisz na ten most.
Nie, nie odłożyłaś mnie.
A, bo to się tak dłużej skanuje, okej, okej. Dobra, bierę to. Ja czekam na most tutaj. A wtedy nie byłaś z drugiej strony? A nie, bo tam na windę pojechałaś.
Nie.
Dobra, do góry, okej.
Czekaj.
O co tu chodzi?
Ty widzisz to, jak się to jajko zacina?
Widzę, widzę, musisz się turlać.
O.
Prawo, lewo, prawo, lewo. Turlaj się. Oj, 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 co się dzieje?
Co się stało?
U mnie tak lewitowałaś z tej windy, jakbyś miała zaraz wypaść z niej.
Ojej. Ale nie, chyba było wszystko okej, mi się wydaje. Dobra. Czekaj.
Milusia, jajusia, dawaj. Most opuszczaj. Najpierw niebieski.
Ty, no ale stoję na niebieskim. O, o, o!
O, o, idzie. Szło, szło, szło.
Dobra.
Okej, jest. Wskakuję. Odchodzę na bok. I teraz czerwony. O, perfekto.
Okej.
O. Dobra, dobra, idę.
Dobrze.
Już ci tackę podstawiam. Moment. Dobra. O, spokojnie. Dobra, możesz spaść.
No dobra. Tak, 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 próbuję.
Co za skamerska gra, nie?
O. Pewnie specjalnie tak zrobili, żeby wydawać jak najwięcej robuxów.
Naprawdę. No i tak sporo wydałam. Jeszcze jakiś rabat powinnam dostać, a nie.
Jedno jajko gratis.
Moment. I tutaj byliśmy ostatnio, nie?
No, i znowu wejdziemy w tamto miejsce.
Czekaj, no ja... To będzie ciężkie do przeskoczenia.
Dasz radę.
Ui. <laughs> Jak ja to robię, to ja nie wiem, nie? Czekaj. O, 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 ale...
O, o!
No nie, ja się nie ruszyłam!
Nie?
Ja się nie ruszyłam! To ta gra troluje.
Dobra.
Dobra, jest okej.
Ta gra to specjalnie robi.
No i jesteśmy w tym miejscu, nie? Co wtedy?
Tak.
Ty, naprawdę, my chyba doszliśmy do końca. To jest chyba koniec tej gry, tak mi się wydaje.
No.
No bo tam nic więcej nie ma, naprawdę.
Dobra, podejdź tam pod ścianę, zobaczmy.
Próbuję. Jednak dało radę.
No nie. I teraz zahaczysz się tą pewnie tacką znowu.
Czekaj, powolutku.
Tak jak poprzednio.
Nie ruszaj się, Klaudia, nie ruszaj się.
Staram się być tak... Ja w ogóle siedzę na tym fotelu i...
No nie wierzę, no nie, no tam to jest naprawdę skamerska gra, no próbowałam.
Ale jak teraz wykupisz, to się zrespimy u góry chyba, co? Czy nie?
No mam nadzieję, mam nadzieję. To jest ostatnie moje wydane robuxy tutaj na tą grę. No nie, no nie wierzę.
<laughs>
Jeszcze raz, dobra. Hu, uwaga, lecę.
Jak torpeda.
Okej. A widziałaś, jak podskoczyłaś?
Pięknie.
Widziałaś?
Tak.
Czekaj, no i stąd nie dam rady nigdzie przeskoczyć, więc muszę próbować tak. No, no nie da rady, no nie da rady, to jest skamerska gra.
Nie. Oszukują. Może tak o i wtedy zahacz się tą deską? O, o!
Może tak, może tak.
I Nie wierzę.
No a widziałaś to?
Nie wierzę, tak.
Widziałaś to? Ty, ale no powinniśmy się już tu zrespić.
Teraz tak. Jeżeli zrespię na dole, to to już jest oszustwo.
Dobra.
Nie! No nie!
To jest oszustwo. Oszukana gra, naprawdę. Widzowie, nie grajcie w tą grę. Jak nie chcecie się denerwować, to nie grajcie w tą grę.
A mi się naprawdę ciśnienie podniosło, autentycznie jestem zdenerwowana, nie?
Czekaj, jak ja to zrobiłam?
O!
A.
Tak. I wtedy do przodu, no. I powolutku, bardzo powolutku. Ja nie dotykam w ogóle, żeby nie było, że ruszyłam jajkiem. Nie wierzę.
Powiem tak, robimy powrót do lobby i kończymy ten odcinek, bo... Skamerska gra. Naprawdę. Taki tytuł będzie miał ten film. Skamerska gra z jajkiem.
Tak, gra, w której najbardziej oszukują, nie? Hello.
Tak, i zdzierają robuxy. No ale nic, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę, a my wam życzymy udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!
Pa!